Ideą było wydawanie niezależnego tygodnika, właściwie miesięcznika, bo kto myślał wtedy o tygodniku, to było za trudne. Ale ludzie to kupowali, kupili w ogóle jako pomysł. No i od września 98 to jest już prawdziwy, najprawdziwszy tygodnik. Także jeszcze raz mówię, najpierw jest idea niezależności, potem dopiero staramy się ją wypełniać. Czy nam się udaje? Nie wiem. Niezależność to pieniądze. Niezależność to bycie sobą w określonych lub każdych sytuacjach. Niezależność to nie kłanianie się władzy. Niezależność to również bycie konsekwentnym w tym, co się robi. No, zapewne, kiedy brakuje pieniędzy na wydruk kolejnego numeru tygodnika czy innego periodyku, jak to się zdarza wydawcom, ta niezależność pryska. Takim grzechem podstawowym lokalnych czasopism jest zatracanie się w sprzyjaniu władzy. Niektórzy się wręcz zatracają, chwalą, nadmiernie chwalą i czego ja staram się nigdy nie robić. No wiadomo, że jeśli wójt zrobi kanalizację, że jeszcze co mu się uda, że firma go nie wykiwa, no to my to chwalimy. Ale zazwyczaj no, media są od tego, żeby pokazywać braki, a nie chwalić. Kiedy ta władza, no, widać, że bierze pod stołem, krótko mówiąc, to my po prostu to widzimy. Natomiast zasadą, którą na początku sobie powiedziałem, jaką będę miał zasadę co do władzy, którą lubię na przykład, no bo jest władza, którą bardziej lubię, jak każdy człowiek, i mniej lubię. Więc zasadą wobec każdej władzy, czy ją lubię, czy jej nie lubię, jest to, że idę i pytam się Jurek, Zbyszek, Janek, co się stało, żeś tak zrobił, prawda? No już po prostu po przyjacielsku. Natomiast jeśli on mi po przyjacielsku potrafi odpowiedzieć, to ja zamieniam no, tę rozmowę przyjacielską w rozmowę służbową już wtedy i proszę bardzo, kamera, mikrofon, tłumaczyć się proszę i sprawa prosta. Natomiast oni wiedzą, że jeśli cokolwiek źle zrobią, to Piątkowski do nich przyjdzie i po przyjacielsku już zapyta, cóż to się takiego stało. Bycie dziennikarzem lokalnym to nie bycie dziennikarzem prasy centralnej. Kiedy on przyjedzie, zrobi reportaż i go nie ma. Ja tu żyję cały czas i muszę powiedzieć, że jeszcze nikt mi w buzię nie napluł. Staram się po prostu pisać tak, by nie obrażać do końca życia, o, w ten sposób. Sprawa jedna doszła do Sądu Najwyższego, krótko mówiąc. Kiedy ja opisałem sesję w Stanisławowie, tutaj pobliskim Stanisławowie, pan radny z drugim, z kolegą napisał list do redakcji, uważając, że to jest sprostowanie. I w pierwszych słowach jego listu mnie obraził, krótko mówiąc.
No i Sąd Najwyższy orzekł, jeszcze dał, prawda, jakieś, prawda, takie no, definicje i sprostowania listu do redakcji i polemiki. Ja byłem, no, powiedzmy sobie, nieopierzony wtedy dosyć, <laughs> jeśli chodzi o sprawy właśnie związane z potyczkami w sądzie. Oni mieli adwokata. Ja uważałem, że adwokata nie muszę brać z uwagi na to, że ja to, co wiem, no to powiem, tak? A jeszcze odpowiednie sobie książki kupiłem, a ponieważ rozumiem to, co czytam, więc starałem się temu nadać swój kształt, a nie kształt moich oponentów. No i wygrałem wszystko, co można wygrać. Ja wtedy przestałem się bać. Oczywiście zdarzają się takie sprawy, jak był artykuł o nauczycielce w pewnej szkole tutaj pod Mińskiem, kiedy rodzice przynieśli mi wszystkie materiały, ona podała mnie do sądu, a rodzice potem przyszli i powiedzieli, że oni bardzo proszą, by w ogóle nie mówić, że to oni, bo oni będą mieli potem problemy. I teraz wziąłem wszystko na siebie, tak? Wziąłem wszystko na siebie, przegrałem oczywiście, no ale jestem fair wobec tych rodziców, tak? Najgorsi to są lokalni dziennikarze, którzy są konkurencją w tym wszystkim. I ja zawsze byłem zwolennikiem konkurencji bez kopania dołków. Wydawanie tygodnika, wydawanie takiego tygodnika jak mój jest opłacalne i powiedzmy sobie szczerze, gdyby było nieopłacalne, to ja bym nigdy ze szkoły nie odszedł, tak? Z początku myślałem tak, dobrze Zbyszek, nie wyjdziesz na minus, tak? Czy wyjdziesz na zero. Potem może zarobisz sobie dodatkową pensję nauczycielską, potem może dwie, potem może trzy. No i tak, no może muszę się tu uśmiechnąć, jak zarobiłem 10 pensji, to byłem zadowolony nauczycielski. Bo wiem, co robię i wiem, ile czasu, ile zdrowia mnie kosztuje wydawanie właśnie co tydzień, a to już jest 822 numer, czyli to jest no, do 1000 już niedaleko. I proszę sobie jedną rzecz uzmysłowić, ja się nie uwłaszczyłem na prasie PRL-owskiej. Trzeba być konsekwentnym, no i trzeba wyrobić sobie taki zmysł, że nie jestem najmądrzejszy. Tak? Nie jestem najmądrzejszy, słucham, patrzę i ja to zawsze mówię, że jak przestanę być ciekawym świata, to rzucę to. Czasopisma lokalne, takie z kapitałem polskim, o czym słyszałem już, powinny mieć odpowiednie granty państwowe lub przynajmniej zerową stawkę VAT-u. O to cały czas walczymy. Obaj premierzy obiecywali, że coś takiego zrobią, a póki co VAT jest. Jeśli się wydaje tyle lat czasopismo i kiedy jest kryzys, a mamy kryzys i człowiek musi Zaciągać tego paska, to jest trochę nieprzyjemnie. W związku z tym taka uwaga, że rozmawiamy o władzy. Ja zawsze zadaję pytanie i dziennikarzom z Warszawy, i władzy, i premierowi, i prezydentowi, wszystko, jak będzie właśnie z polskością naszą. Bo Unia jest pięknym wyzwaniem, cudownym takim, prawda, cudowną naszą matką, powiedzmy sobie, ale my, dzieci unijne, każde z nas jest inne i powinniśmy iść swoją drogą. Matka oczywiście zawsze, my pojedziemy do matki, matka przyjedzie do nas, ale my mamy swoje charaktery, swoje wyzwania i nie powinniśmy się trzymać tego matczynego fartucha zbyt mocno, albo nie możemy być rządzeni przez matkę, bo wtedy wyjdziemy na mamisynków. Jeszcze raz chcę tylko powiedzieć, niezależność to pieniądze, a żeby mieć pieniądze, to trzeba wydawać dobry tygodnik, krótko mówiąc, i mieć czytelników, bo to wszystko od nich zależy. Jeśli będą kupowali tygodnik, to i będą reklamodawcy, a reklamodawcy, to mówię, to pieniądze. Ze sprzedaży jest 20%, z reklam 80%. Każdy, kto umie liczyć, może sobie przeliczyć. Natomiast władzy trzeba się przyglądać na ręce, obserwować, pilnować, ale to nie znaczy, że cały czas krytykować. I władza musi wiedzieć, że ma nad sobą bicz. My jesteśmy, mówimy, czwartą władzą, a ze mnie się śmieją, że jestem pierwszą. No i żartują, a może to jest czasami prawda, nie wiem.